Hej, z tej strony Vanako, <clears throat> a dzisiaj jakoś już była premiera FNAF i byłem na FNAF, to dam moją recenzję ze spoilerami. Najpierw to się chyba zaczyna od fabuły głównej, nie wiem, jest już wieczór, jestem naprawdę zmęczony. Wróciłem jakieś 2 godziny temu z kina, a więc podłoże fabularne jest takie, że mamy Majka, Vanessę, może inaczej. Film się zaczyna od zamordowania Charlie, bo no, po prostu on chciał ratować jakieś tam dziecko, no i William Afton ją zbackstabował potrójnie. No. Później po prostu mamy takie typowe, że Abby tęskni za tymi animatronikami, Mike tam chce prowadzić normalne życie. Była bardzo fajna scena, gdzie Mike trzyma tego pluszaka Frediego jakby i wciska i jest horror, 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 horror. No, to było śmieszne dosyć. Ogólnie jeszcze była tam grupa takich właśnie łowców duchów. Chyba każdy wie, jak to wygląda. No powybijali ich. Tam marionetka ich powybiła. No bo głównym złoczyńcą tam jest, I guess to marionetka. No, bo chodzi głównie o to, że Charlie chce się zemścić na rodzicach wszystkich, chce ich pozabijać za to, że jej wtedy nie pomogli powstrzymać morderstwo dziecka. Ale powstrzymała, ale sama zginęła. No więc później tam te animatroniki zabijają i była też śmieszna scena, gdzie ta Chica rozwala jednemu gościowi łeb, że po prostu ten rozwaliła mu go i powiedziała takie słowa, czyli chciałam zrobić, co jest w twojej głowie i tak jak myślałam, jest pusto. No, ludzie się śmiali. Była Circus Baby, to jest naprawdę spoko, że była Circus Baby. W retrospekcji Vanessy był też Shadow Bonnie. To było on się pojawił na jakąś sekundę, na kilka klatek może. Jak ktoś to zauważył, no to fakty, ja to zauważyłem właśnie i się cieszę. Było też nawiązane do Security Breach, bo było napis Security Breach, jestem pewien, że to jest nawiązanie do tego. Było nawiązane do Five Nights at Candy's, tak to się mówi. Do czegoś chyba jeszcze było nawiązanie, ale nie jestem pewien.
No więc po prostu wyglądało tak, że Abby chce uwolnić tych, bo ona zdało się oszukać, że oni są dobrzy, ona ich uwalnia i oni się tam łażą i zabijają, nie? Dziab, dziab. Mówili, że to będzie straszniejsze od jedynki. No było więcej scen horrorowych, ale no ale to nie jest jakiś horror. To jest taki... No ale nie no, film nie był zły. Ludzie ogólnie się krzyczeli u mnie w kinie, jak na przykład był Springman. Springman był na napisach, to oni się darli. No i oczywiście było It's been so long na napisach końcowych. Naprawdę się nie sądziłem, że to będzie prawda. Ale to jest prawda. Ostatecznie nie wiem, czy ktoś był antagonistą, bo na początku była to marionetka, która wydawało się nam tak, mi się tak przynajmniej, że to jest marionetka, bo ona kontrolowała wszystkie tam animatroniki, bo tam był jakiś ten, jakaś kontrola, co wyprzedzała swoje czasy tam w filmie. Ale później się pojawił Michael Afton, który okazało się, że to on wszystkim jakby sterował, nie wiem, nie rozumiem. Ale fajnie, że dali Michaela Aftona. Wygląda jak taki typowy psycholog. On mówił, że trzeba kontynuować dzieło ojca, bla bla bla. Film się kończy teraz strasznie z dupy, bo marionetka miała możliwość opętywania ludzi. Po prostu no, kontrolowanie i oni się stawali takim typowym cosplayem marionetki. Chyba każdy wie, jak to wygląda. No i film się kończy tak, że Mike Schmidt traci zaufanie do Vanessy i film się kończy tym, że Vanessa zostaje opętana i koniec filmu. Są napisy końcowe. Ja myślałem, że będzie coś jeszcze, ale nie, to jest koniec filmu, już napisy końcowe. Jak dla mnie to jest trochę z dupy zakończenie. Znaczy, mówi nam, że będzie kolejna część, to jest fajne, ale strasznie z dupy zakończenie. Nie spodobało mi się. To chyba była najgorsza część tego filmu. Poza tym film był całkiem fajny. Były Witheredy, ale one atakowały tylko w placówce. Co jest słabe, bo tam było, że oni mogą wyjść z placówki, bo mają jakieś chipy, coś tam mają. Przez to nie mogą wyjść z placówki. No i właśnie Abby to otworzyła, ale tylko toje były. No była to i Chica, to i Bonnie. No fajnie, no to nie był zły film tak naprawdę. Był całkiem spoko. Nie wiem, jak lubicie FNAFa jak ja, no to polecam wam go obejrzeć. Coś chciałem pewnie jeszcze powiedzieć, ale zapomniałem. Nie mam do tego scenariusza, jest 22. Ja mam bardzo ważne rzeczy na sprawie, czyli granie w FNAF 2. Dobra, nieważne. Co ja chciałem jeszcze powiedzieć? Nie wiem, szczerze.
No nie ominęło się przez darcia się, na przykład jak było Circus Baby i różne inne, jak było uruchamiane te. I właśnie, zakończenie wyglądało tak, że klasyki starły się z tojami. I po prostu jak było moment, gdzie pojawiły się te klasyki, nie? I było Dara, ta muzyka Foxy'ego ja nie będę fałszował, ja nie lubię fałszować. No każdy wie i po prostu <laughs> złapał chyba Toy Bonniego i mu oderwał łeb. W ogóle też Mike Schmidt oderwał Balloon Boyowi łeb, to było tak piękne. Było nawiązanie do FNAF 2, czyli zakładanie maski, to akurat było fajne. No i na końcu wszystkie te klasyki umarły po prostu. Były poza placówką i coś tam się działo. One po prostu umarły i te dzieci poszły do nieba. Okej, to było całkiem ciekawe zakończenie. No i na napisach końcowych właśnie było widać ciało Aftona. Był Afton właśnie w tym filmie, ale jako retrospekcja bardziej. Podobało mi się, jak zobaczyłem tą Circus Baby. To było naprawdę świetne. Ludzie tak mówili, że szkoda, że nie zobaczymy Sister Location na filmie, ale mimo że kocham Sister Location całym serduszkiem, to już jestem usatysfakcjonowany tą Circus Baby. Było też nawiązanie do Ballory, bo ta tabletka działała tak, trochę jak w FNAF 2, że tam dziewczyna włączyła jej pozytywkę, to ona zaczęła atakować. No i Mike Schmidt dostał od Henry'ego pozytywkę, bo Henry był w tym filmie. I ta pozytywka miała na sobie figurkę Ballory. I to jest fajny easter egg. Moim zdaniem było pewnie nawet dużo easter eggów. Pewnie ominąłem wiele, ale wiem, że było Five Nights at Candy's. To wiem na pewno. No więc ostateczna ocena tego filmu to jest 7,5 na 10. No, może 8, może 8,5 na 10, bo film był dobry, tylko czuć było tą komedię moim zdaniem w niektórych miejscach. Co mi trochę psuje klimat tego filmu. No i zakończenie było sobie, ale nie, w sumie nie, poczekajcie. Nie ma, nie było tego. 9 na 10, bo dodaję tutaj It's Been So Long, którą ja tą muzykę bardzo lubię. A moja ulubiona muzyka z FNAF. No i Circus Baby. Nikt nie prosił, każdy potrzebował. Nie wiem, pewnie ktoś prosił, ale tak jak mówię, tak ma być. See ya next time, a next time może być, jak mi się to chce coś nagrać.